Tego to skampimy tak, że się odechce mu wszystkiego. Parker mi wysłał screeny, jaką od... wyzywają go w, na profilu Steamowym po tym, jak gra tym buildem i to mi się bardzo podoba. Generalnie zamysł jest taki, że kampisz ludzi przy hakach w piwnicy, <laughs> a jak ktoś próbuje pomóc, to one-shotujesz go piłą, a bo to jest... <laughs> Jezus Maria. <laughs> Kam, jeszcze chłop taki dedicated jest, że założył kanał na YouTubie, Camper Buba. No to, to są odszczepy, takie psychop... Ale to dobre, fajnie. Sam w takiego się zamienię troszkę, tylko nie będę kanału na YouTubie zakładał pod to. Szybkość na komentarze Steam. Okay, tu, tu jest build, jak, jakie perki potrzebne są. Mam nadzieję, że mnie będzie stać na ten build. To jest psychopata ten gościu. Ja nie wiem, jakie tu perki są. Dobra, tu mamy perki. Mam nadzieję, że mnie stać na te perki. Odpalam. Zobaczymy. Czyli gramy tym chłopem z piłą i zamysł jest taki, że bierzesz go do piwnicy, jak, wbe- jak powiesisz w piwnicy, bo pewnie się ma ten iron grip, żeby się nie wypadali, żeby nie mogli się wytrząsnąć. Lecimy, więc tak, graj zabójcą i... A ile mam punktów? dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. Czyli mam wszystkie postacie, z których perki potrzebuję, tylko, tylko jeszcze nie mam wylew- wylewelowanych. Kurde, leveluję, ale nie widać tych perków, które potrzebuję. A masz trapera na... O kurde, masz trapera na prestiżu? Ja, pi, pi, traper? Traper? Traper nie mam. To co ja robię? A ja wykupuję. No to trzeba, trzeba kupić. Ale cyrk. Dobra, to zagramy jakimś buildem, co ogarniam, żeby nafarmić punkciki. Ma być tak, cios kolbą i potem go ściągamy. I one shot leci. Już mnie wkurzają. Koniec. Bycia uprzejmym. No, żeby cię... Trup. Fu.
Nie piesek.
To ta, co niemiła była bardzo, tak? Ja cię zapamiętałem. Hehe. Co kurwa? Jerdol się. Ale O P to było. Nie wiem, jak ona to zrobiła, ale... Wagen na raz? No ogarniają, no. Nie, chyba ich nie pochytam. Dobrze, uciekają, przyznam. O P postać? No tu ciężko. Lepsi jakoś mocno. Bot spierniczył pie... A, to jest ta, co i upadnie, to na hita jest. Leży. Chodź latareczką poświeć. Została jedna. Jak jest na hita ona. Jak ją powalę, to, to trzech upadnie. Zostawi ją? Nie podnoszę jej. Jak ją, jak ją pacnę, to, to trzech powiesiłem. Kodeks? Chuju, kodeks mam. Trzeba wygrać. Taki jest kodeks. Zalecam tytuł streama. O! Piszczała. Mam cię, kurwa.
<laughs> No i pięknie. Słyszę? O nie, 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 myszeczko. Wracasz. Chodź tu, chodź. No szkurwa mać. Ty ściągają! Co do chuja? <laughs> No chodź, pomóż jej. Pomóż, pomóż. Przecież nie zostawia się w potrzebie. O kurwa, ale przykro mi. Jest jak jest, takie życie. Gdzie idziesz? Nie, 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 myszeczko. <laughs> Wracamy. Bramy się zaczasnęły. Możesz się popatrzeć co najwyżej. Ty, ona nie wyjdzie, bo bramy zaczaśnięte, tak? Mam nadzieję. Pięknie. A podbane uciekł i niech się bawią. Nic nie napisali? Będą pisać, tylko Bobiego musimy zagrać. Bubę. Dobra, to tak. Ym, wygraliśmy, troszkę punkcików jest, to tak. A to jest basic, ale to nawet nie o to chodzi. Chodzi o, że wieszasz w piwnicy, <laughs> stajesz i czekasz, aż ktoś przyjdzie i one-shotujesz piłą. <laughs> No i wieszasz drugiego.
Dobry wieczór. Chyba Tadzik nie wiesz.
<laughs> To będzie jakiś horror w nocy? To jest horror, zobacz, morderca, nie ma serca. Kiedy Toxic Build? No zbieram na niego. Zbieram, może, może jak się fartnie, to zaraz, czekaj. Już mam trzy perki z czterech, potrzebuję jeszcze jedno, ten Iron Grip czy coś tam. A może surwem zagramy dwa versus osiem i ponoć duży mnożnik pieniążków jest. O, Polacy, witam, widzowie. Dobra, i raszujemy gena od razu. A perki? Tu nie ma perków w tym tym.
God.
Zapraszam do zabawy.
Tactical new key free one save yourselves.
Ty kurde, huntreska, ucieczka. Ale fajna muza. Co robić, żeby jak naj... Co robić, żeby jak najwięcej punktów dostawać? Czy y, ludzi resać, czy, o... czy co tu robić? Kurwa! Co jest? A mnie diabła. No ale cholera jasna. Od podsłuch mam, który automatycznie instaluje się po osiągnięciu trzydziestu pięciu procent naprawy. Ty uciekaj. Niewidzialna jest, uciekaj! No! Problem. Chyba szyb... Chyba pierwszy polecę. Idealne checkpointy robimy. Teraz. Ładnie, gena robimy. Całego prawie. Pięknie. Uciekaj!
Ale farmisz? Właśnie nie wiem, czy dużo za takie podniesienie kogoś jest punktów, ale chyba powinno być kapkę. Już masz max na pomaganiu? Bezpieczny ratunek z haka. A, uś. Dobra. Czyli teraz muszę healować. Chociaż nie wiem, czy healowanie to ta sama kategoria co ten? Ostatni gen. I w, w, uciekamy. O kurna chata. Puść, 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 puść. Pierdalej. Naucz się rzucać tymi toporami, bo sobie oczy wydubiesz. Ty, ty, ty. O, pięknie. Kiwka. Kurde! Pomóżcie mi. Blagam. No niestety. A, się starałem, pomagałem, wszystko. Nie wyszło. sto pięćdziesiąt tysięcy. To dużo? To jak ja to robiłem, że z chłopakami dostawałem po trzysta czterysta tysięcy za jedną grę. Jakbym uciekł, to bym dwieście pięćdziesiąt k punktów dostał dodatkowo. Jak nic nie zrobiłem w tym meczu? Kolego, ogar. To aż drugi prestiż zaraz na nim wbiję i bez tego perka podstawowego w sumie ponoć. Eee, zobaczymy. Czyli generalnie taki zamysł jest. Wieszamy chłopa, idziemy z nim do piwnicy, wieszamy go w piwnicy, tylko nie wiem, czy każda mapa ma piwnicę. Stoimy przy nim, kampimy, gdzieś, żeby nie widział, że, żeby nie mógł dać info. Każda ma. Czyli trzeba chłop... Czyli ogólnie idziemy do piwnicy, idziemy za winkiel. <laughs> Nie no, ale to jest to trochę. A jak oni się zdecydują nie pomagać, to G G, ale zdecydują się pomagać. O kurwa.
Widzius do net dotyczącego do przypraw z robakami.
Lecę po ciebie. Dobra, gdzie jest piwnica? I ją wieszamy. Ale chwila, zaraz przetestujemy zamysł buildu. Czyli tak, odchodzę za winkiel, że niby nie ten. Jestem niewidzialny. Nie ma aury terroru. Kurwa, zepsułem. Za daleko stanąłem chyba. Pociąłem ją. Jak sta- gdzie stanąć, żeby się nie... A, bo nie mają voice'a, oni sobie nie mogą powiedzieć. No to zróbmy tak. Może zejść na takiej odległości, czy nie? Kur... genów robią. Oni cię widzą? Nie. Mam status ten niewykrywalny. I czemu sobie nie pomagają? Nie wiem. Ja pier... Fajna ta postać. Jeszcze jedną uwalę i koniec. Ty, koniec gry! A nie, prawie.
Dobra. Wszystkich potnę. <laughs> Ale nie rozumiem tej niewidzialności, kurde, jak ja mam z tym grać? Oj, oj, oj. Problem chyba. To nie jest niewidzialność, czyli tylko dźwięk?
Kto od Gucia i się guci, to od
<laughs> Chyba skina będzie trzeba kupić. Podoba mi się ten killer bardzo. Tylko żadnego do piwnicy nie mogłem donieść. Chyba mam wszystkich. A, to jest pojebany killer. Czemu to jest takie mocne? Mori? Fajne. Fajne Mori. Ile punkcików? Kurde, za taką grę siedemdziesiąt cztery tysiące punktów tylko. Tylko? No? Masz już Iron Gripa w perkach. No jak to? Nie pisze się żelazny R Z, tego jestem pewny. Dobra, odpalam Q i idę do lodówki po co? Jeszcze ani razu nikogo nie po... O co chodzi z tym buildem, że wieszasz ich w piwnicy i kampisz? O co chodzi? Bo kurde, coś nie umiem tego zrobić chyba. Już piszę? Nie krępuj się. Pytam. Weź dar, żeby mieć piwnicę, a ja chcę punkty. O, jest. Chwila, robimy test. Macham. A jak kliknę kilka naraz, tak dosłownie tap, tap, to... To szyb jakoś movement speed się zwiększa, bo tak mam wrażenie, że przyspieszyłem przez chwilę. A, okej, czyli żeby nie waste'ować. Nigdzie piwnica. Ty, fajne to, prawie go diabłem. A, nie ma wyjścia z tamtego miejsca. Tego to kur... skampimy tak, że się odechce mu wszystkiego. Czyli muszę za winklem być kapkę schowany.
Kurwa! Mam go. <laughs> Koniec, koniec rozgrywki. Czyli tak, wieszam go i gdzieś za winklem... O, o. Gdzieś za winklem się kitram. I jak będą se pomagać w obu. Teraz mnie nie... Nie, no nie wiem. To daleko? A tu trzeba było. A jak... Są. Tamtego pacnąłem, ale niestety miał tą obronę. Teraz? Git? Nie, nie przedłużyłem. Dobra, kurwa. I tak masz. Hak mi daj. Piwnica? A ja nie wiem gdzie. <laughs> Nie no, zarąbisty ten killer jest. Jest tak mocny. O, bo tam w piwnicy combo będzie. Tylko kurde, cię... nie mam tego gripa, żeby... Ja pierdolę, ale to jest chora postać. Jezus Maria. Oj, haczyk. Niesamowite. Jakie to mocne. Dobra, idziemy do piwnicy. To jest ostatnie, ale... sto pięć ka. Dobra. Tego gripa potrzebujemy dostać. Masz już? No przecież nie mam. Co ty gadasz? Nie mam. Co by was bardziej zdenerwowało, jakby ktoś was kampił w piwnicy pod hukiem? To czy to? Streama z ekspedycji im odpal, jak chcesz ich wkurwić. Nie, właśnie byliby zadowoleni wtedy raczej. Nie wiem, ciężkie. Szczerze to ani ten, ani ten nie jest taki jakiś idealny. Bierz babuszkę? Mówicie, macie. W piwni, czyli wieszam w piwnicy i gdzie kampię? Na schodach? Do piwnicy czy co? Przed wejściem i każ... A, i przed we... O kurwa, no tam, to ma sens. <laughs> ale, ale kurwa to będzie. To będzie kurwa. Trzeba pier... Czyli najciężej jest powiesić pierwszego w piwnicy, potem leci. O, witam cię, koleżko. Przejebane masz. O, mi skliknąłem, masz fart. Dead.
<laughs> Gdzie piwnica? Chwila. Podświetli się, powinno się podświetlić. Zdążę go donieść? O kurna! Czekaj, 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 no. Koniec. <laughs> Dobra. I tak, i przed wejściem tutaj? Czy za blisko jestem? Tu czy za blisko? Jest okej. Na dole za rogiem. Ale on się zsunie. O kurwa. Tu? Patrz przez schody. Tylko żeby się nie zsunął, bo nie wiem, jak to działa, że się może zsunąć. O! Co to się kurwa stanęło? Ale biega. <laughs> Kurwa, jeszcze jeden. A chciał pomóc z latareczką. Taki z latarką to najbardziej frajdy daje, jak go zabijesz. Pierdolę, mogłem poczekać. Tam się leczyli. I teraz double. I przejechać piłą obu i jest gigy. Tam poszli. A. A go capnąłem troszkę. On otwarty już pół gry? Nie wiem, czy ta przebudzona świadomość jest jednak okej. O, jest! Kurna chata, w końcu. Pięknie, żelazny chwyt. Dobra, i teraz, ale to barbecue, to barbecue i chill nie potrzebuję w ogóle w takim razie. Dobra, która jest godzina? Rysiek jej za dwadzieścia minut, bo zrobi mi awanturę zaraz.
Ale rozpie... palety. Pięknie. To jest bolid. Znaczy bolid. Postać po prostu, ale O P, kurwica. Tak przyjemne. Może te palety wsadzić w... Oho. Ogarnęła. Niech ją gwint. Nie odpuszczę jej do końca ją. K***a. Tylko te, te piwnice musimy ogarnąć. Palety się skończyły, co? Piwka. Teraz pytanie, gdzie są, gdzie są haki? Gdzieś na środku pewnie. O ja pierdolę. Gdzie jest zejście do piwnicy? Tu. I to tu? Tu była? O, chyba mam. O kurwa. Przesrane masz. Pięknie. Proszę, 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 wisisz. Okej, i teraz gdzie? Gdzie teraz? To jest wystarczająco daleko? Nie, nie wiem. Kurwa, gdzie mam się schować? Przy schodach? Pod schodami tu? Po prawej. Nie, nie. Na lewo od typka. Dobra, idę sprawdzić. Uhuhu. <laughs> Nie no. Ja pierdolę. Żniwa. <laughs> Kurde. Będziesz miała kolegę teraz, albo koleżankę. Dobra, czyli na lewo. Chwila, zaraz zobaczymy. Gorzej jak na tym spiku siedzą. Na lewo. Tu? Tu? Tu jest git? Po drugiej stronie. Tam, tam zejdą, jak będę. To jest prawo. Tu? Tu zejdą, tu już mi raz zeszły, jak byłem. Nie mogą cię widzieć. A, czyli tak. Tak, teraz? Idą. Ja pierdolę. <laughs> Jasny chujec. Idziemy szukać ostatniego. Ale jaja. Jeszcze barbecue and chill, żeby na tego ostatniego zapolować. O kurwa. Ściąga ich. Dobrze, ale punktów będzie. Gdzie kurwa? Barbecue and chill trzeba wziąć. Chyba znalazłem. Albo i nie. Przecież jak on, ktoś wejdzie do piwnicy, on już nie wyjdzie z niej. Przyznam, że całkiem dobrze się bawię. Akurat. Włas? No trzeba włazu szukać. Czuję, że mi ucieknie.
Jest, kurwa! Ukoń sama. Ani razu jej nie trafiłem poza tym. <laughs> Nie no. Klasa. Do piwnicy, kampić piwnicę i zarzynać. Oj. Ile punkcików? Niedużo. Thank you for reporting. After review, we confirm toxic behavior that violates the Survivor Code of Conduct. Enforcement action has been taken against their account. Głupia gadka. Konto mam niezbanowane, gram dalej.
Masz ostatnie ostrzeżenie w tym momencie.
Ostatnie.
Ostatnie ostrzeżenie.